Cześć, dzień dobry wszystkim. Mariusz Gliński z tej strony z BusinessWeb. Witamy Was na naszym kolejnym podcaście razem z...
Karol Bartkowski, Akademia Skutecznego Sprzedawania. Cześć wszystkim, cześć Mariusz.
Tak, i dzisiaj będziemy rozmawiać o takiej super jednostce organizacyjnej, która często jest w firmie i ku Waszemu zaskoczeniu będzie to, Karol,
Dział sprzedaży.
dział sprzedaży. Właśnie. Doszliśmy z Karolem ostatnio do takiego wniosku, że tak naprawdę to jak popatrzymy sobie na ilość funkcji, jaką w organizacji pełni sprzedawca, to możemy dojść do wniosku, że jest jakimś Supermanem, Avengerem, tak?
Specjalsem. Specjalsem.
Specnazem albo jakimś innym jeszcze super bohaterem, który po prostu jest w stanie zrobić wszystko.
Tak.
E, e, tak? I teraz naj, najważniejsze też jest, że tak naprawdę, jak tak sobie porozmawialiśmy z Karolem, to mało kto zajmuje się taką organizacją takiego obszaru, żeby to jakoś rozkuć, rozbić, nie? Karol? Na przykład jak popatrzymy na marketing, Karol, no to jakie ty funkcje w marketingu znasz?
No to na, nawet nie będąc w marketingu wiem, że jest tam ktoś od reklam, jest grafik, jest ktoś, jest copywriter, jest ktoś od reklam już oddzielnie, Facebook oddzielnie, ads na Google i jeszcze w dodatku jest ktoś, kto zajmuje się na przykład S E O, jeżeli to w ogóle nie jest całkiem na zewnątrz, bo to może być w ogóle wyoutsourcowane, ale, ale na pewno jest to bardziej w ramach marketingu. To mamy jakieś pięć ról co najmniej.
No tak, no, mogą być połączone czasami w sobie. Też w marketingu tak nie jest pięknie zawsze, że to jest tyle osób, ale prawdopodobieństwo, że w marketingu mamy więcej ról podzielonych niż w sprzedaży, jest bardzo duże i częstą sytuacją w tym momencie. No bo my z Karolem przechodzimy przecież przez różne organizacje i my widzimy, jak wygląda organizacja działu sprzedaży i to nie jest częsta sytuacja, kiedy to jest tak podzielone jak w tym marketingu, prawda? Jeżeli chodzi o nasze wszystkie elementy i role, a one występują.
Role i czasami etapy, bo mogą też być podzielone na etapy, prawda?
Tak.
To, to, które się wynikają z ról, tak.
Tak.
Mhm.
Tak. I, i, i dział sprzedaży w organizacji jest bardzo często jakby trochę tak zostawiony sam sobie, tak? Po prostu, bo są wyniki, trzeba robić, trzeba dzwonić do klientów, sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać i w ten napis sprzedawanie zostało wsadzone bardzo dużo rzeczy, tak, w, w tym momencie, jeżeli patrzymy sobie na nie. I dlaczego tak myślisz, Karolu, jest tak ciężko po prostu takiemu działowi sprzedaży jakoś się lepiej zorganizować w takie role i w funkcje?
Ja myślę sobie, że to też dlatego, że do tej pory po prostu to tak działało. Było to trochę z, z, z zasiedzenia, trochę z otrzymania, trochę z nadania. Zobacz, że w większości firmy, które są zakładane, nie są zakładane przez sprzedawców. Firmę marketingową zakłada ktoś ze smykałką do marketingu. Firmę księgową ktoś ze smykałką do księgowości, produkcyjną do produkcji i tak dalej, i tak dalej.
Rzadko się zdarza, że ktoś otwiera firmę, kto jest handlowcem, znaczy rzadko, mam na myśli nie tak często, no bo to bez przesady, teraz jest na pewno dużo takich firm, ale my mówimy o takim przekroju różnego rodzaju organizacji, gdzie nie, nie firmy czysto handlowe, że coś kupują, coś sprzedają albo są szkoleniowcami od właśnie sprzedaży, tylko mówimy o takich organizacjach, które coś dobrego, fajnego robią dla klientów, załóżmy firma produkcyjna, no i musi to sprzedać. Ale bardzo często zaczyna się od tego, że właścicielem jest osoba znająca doskonale produkt, czy jakiś na przykład wręcz naukowiec, wymyślił produkt, stworzył go, no wiesz, załapało, bo rynek potrzebował i poszło. No idzie, idzie i w pewnym momencie się zatrzymuje, no bo jest jakaś tam nasycenie rynku i dobrze by było pozyskać nowe rynki. No i wtedy się zatrudnia sprzedawców i mówi się, słuchaj, my robimy takie coś, weź to sprzedaj. Dobra? Cześć. I tyle. No bo ten właściciel nie ma, hmm, usiądźmy, zastanówmy się, jak zbudujemy ten zespół. To jest też oczywiście na pewno w, w iluś tam w procentach zdarza się tak, ale sami wiemy, że nie jest to jak gdyby częsty widok. Stąd się okazuje, że ci handlowcy są właśnie takim, no masz sprzedawać, no, no co to, no, no, no nie wiesz, co to jest sprzedawca, no, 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 no sprzedawaj. A, a i jeszcze pamiętaj, że jakby nie płacił, to zwindykuj, nie? No i oczywiście jak zadzwoni i będzie chciał reklamację złożyć, no to przyjmij reklamację, no bo wiesz, ty go znasz. Aha, no i jakby się okazało, że mu się zepsuje, a ty mógłbyś to tam podjechać, naprawisz, to weź klucze i pojedź tam napraw od razu, dobra? A tak wiesz, no bo i tak jedziesz do niego. No i mamy wtedy specjalsa, który robi wszystko i dlatego kiedy ktoś do niego dzwoni albo mówi, ty, a może byś sprzedawał więcej?
Mhm.
Tak, tak, szefie, tylko ja nie mam kiedy.
No właśnie, i teraz popatrzmy na to od tej strony, że co tak naprawdę wchodzi w skład różnych działań sprzedażowych, a które nie są sprzedażowymi działaniami. Bo ja bym powiedział, że na przykład przygotowanie oferty dla klienta to nie sprzedaż.
Yy, czyli, yy, czyli podzielmy sobie, czy w, w dziale sprzedaży pracuje sprzedawca czy urzędnik, tak? To na tej zasadzie.
No właśnie o to chodzi, bo jest super jednostka. My nie chcemy wam zdradzać, dlaczego to jest super jednostka, przekonacie się na końcu, bo tak to byśmy opowiedzieli wam wszystko na start, ale na przykład oferta dla klienta, tak żeby ją napisać, przygotować yy, po prostu w tym momencie.
Tak. Mhm.
To jest sprzedaż?
Nie, absolutnie. To urzędnik. Urzędniczenie.
Urzędnik.
Tak. No.
Może być to przygotowane przez kogoś innego w organizacji yy, po prostu.
Albo przygotowane przez tą osobę, ale tylko raz, a nie za każdym razem.
Na bazie informacji. Tak, na przykład przygotowujemy takie rzeczy. To, co zrobimy dalej w naszych działaniach? Umowę, przygotowanie.
No, proszę pana, urzędniczenie aż łącznie z prawniczeniem.
No to już prawny, już jestem prawnikiem, jeżeli przygotowuję wszystkie materiały w tym momencie, nie?
<laughs> Już prawnikiem. Tak.
W, ale na przykład umówienie spotkania z klientem.
A, to już sprzedaż. To już sprzedaż. To już tak.
Ale mógłby ktoś umawiać spotkania.
Ta, mógłby, natomiast to jest element sprzedaży.
Tak, umawianie, umawianie spotkania może być takim elementem, aczkolwiek może też być tak zorganizowane, że nie będzie po prostu.
To jest element sprzedaży.
Chyba że masz takie kalendarze jak w HubSpocie, że masz, dajesz linka i masz po prostu ułatwiać umawianie spotkania, bo sobie klikasz i ci się umawia
To może marketing robić. Tak. Tak. Zgadza się.
automatycznie po prostu. No ale na przykład po prostu przygotowywanie bazy kontaktów do dzwonienia.
Mm, proszę pana, no to urzędniczenie aż jak się patrzy. Sama radość. Niektórzy handlowcy wręcz to lubią, bo mówią, tyle roboty mam, panie, że nie ma kiedy dzwonić do tych kontaktów. <laughs> Szczególnie jak się boją dzwonić. To wtedy uwielbiają.
E, Analiza wymagań od klienta.
Analiza wymagań, to sama analiza to jest takie trochę urzędniczenie, acz jest ważne. No nie, no wszystko jest ważne, ale to jest urzędniczenie. Zbieranie wymagań to jest sprzedaż. Zbieranie potrzeb, badanie potrzeb to jest sprzedaż.
Mhm.
Ale ich analiza to już jest no, sama nazwa. Analiza, a nie sprzedawanie. Mhm.
No, mówię w sytuacji, że klient przesyła listę wymagań, które chciałby zrealizować za pomocą na przykład systemu C R M i e, po prostu w tym momencie e, czy sprzedawca powinien przeanalizować, usiąść i odpisać klientowi e, na te pytania?
Zazwyczaj tak się to robi, jeżeli, jeżeli w organizacji nie ma tego podziału, ale wiemy, że za to pieniędzy jako takich nie ma. Bez tego nie będzie też pieniędzy, no bo jak nie zrobimy tej analizy, ale gdy robi to handlowiec, to on robi nie to, za co mu się płaci.
No właśnie, więc jak widzimy,
A research? A jakbym ciebie zapytał, a research, czyli mam już bazę i teraz muszę zorientować się, czy to jest dobra baza, czyli robię taki research szeroko rozumiany, czy to będzie internet, czy to będzie dzwonienie, czy to jest sprzedawanie, czy administracja.
to jest marketing.
To jest marketing i administracja, tak.
Może. Nie, znaczy tak, jeżeli wiemy, co mamy researchować, to można to wydelegować komuś do, do wykonania.
Tak. Tak.
Prospecting.
No to, to znaczy znowu, które tam elementy, ale jakbyśmy tak spojrzeli tak w szerokości, yy, no to sprzedawanie. Prospecting to sprzedawanie. Dzwonię na przykład cold calling robiąc, nie? To jest sprzedaż.
Tak, ale warto po prostu jest w tym momencie też wziąć, zrobić i ten prospecting wydzielić od elementów związanych z główną sprzedażą.
Z główną sprzedażą, tak, tak, to prawda.
Tak, i to trochę rozmawialiśmy na naszym jednym z spotkań dotyczących tutaj podcastów dotyczących B D R-a i organizacji w tym momencie.
B D R-a, tak, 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 tak.
Bo to jest trochę może być inna charakterystyka niż osoby, która utrzymuje już kontakt z osobą, którą prowadzimy e, transakcję w tym momencie, nie?
Tak. Mhm. Mhm, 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 mhm. To wiesz co, wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby już sobie pewne rzeczy zdefiniować. Czyli podaliśmy przykłady trochę tak od drugiej strony, a teraz w związku z tym, żeby ktoś mógł złapać szerszy kontekst albo, albo węższy kontekst, to jak, jak byśmy definiowali?
Hmm?
Bo tutaj już prospecting możemy trochę oddzielić od sprzedaży, a czy jest to sprzedawanie? Później ta analiza, no to nie jest sprzedażowa, ale jednak wielu handlowców to robi. Czyli jak twoim zdaniem można odróżnić, po czym, albo inaczej, po czym poznać, że sprzedaję, a po czym poznać, że urzędniczę?
No przede wszystkim popatrzmy sobie na tak zwaną naszą złotą szóstkę czynności w HubSpocie, jaką wykonujemy i co raportuje taki system i na co zwraca uwagę i też z takiej perspektywy, gdzie my stykamy się na przykład z jakimiś organizacjami, no na przykład jak my z HubSpotem współpracujemy, tak? Gdzie są czynności sprzedażowe i, i działania. Zwróćmy uwagę, że na cały cykl patrząc, takiego przechodzenia takiej transakcji. Jeżeli ja mam, przychodzę, do, przychodzę sobie do pracy, to powinienem wykonywać telefony do klientów, powinienem wykonywać spotkania z klientami, napisać do nich maile, jeżeli chodzi o działania, zanotować te moje notatki, które możemy czatem G P T sobie usprawnić na podstawie naszego podcastu, tak? Zaplanować jakieś rzeczy, bo muszę sobie zaplanować moją pracę zadaniami, tak?
Mhm, mhm.
W tym momencie i mamy takich pięć czynności.
Mhm.
Spotkanie, telefon, e-mail, notatka, zadanie.
Mhm.
Powiedzmy. I to jest w HubSpocie pięć takich rzeczy, bo szósta to są transakcje, które są takimi, które, na podstawie których można sobie dużo rzeczy organizować. I teraz jeżeli ja przychodzę do pracy i ja muszę dwie godziny poświęcić na to, żeby zbudować swoją bazę, to ja nie robię ani telefonów, ani spotkań, ani maili.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Oczywiście ja przygotowuję ważną pracę dla mnie, ale ja jestem zatrudniony i powinienem być wyspecjalizowany w utrzymywaniu relacji z klientami, powinienem chodzić do a, a, Akademii Karola, uczyć się sprzedawać, kursy różne chodzić, nastawiać na rozwój, ale te szkolenia nie są szkolenia jak pisać umowy.
Mhm. Tak, tak.
Te szkolenia nie są jak e, po prostu, e, nie wiem, specyfikacje wymagań analizować. To są jak rozmawiać, przekonywać, e, po prostu e, tak, prowadzić proces sprzedażowy, a potem my się szkolimy, na przykład chodzimy też na szkolenia Sandlera, szkolimy się, a potem codziennie wykonujemy pracę innego działu.
Zamykać sprzedaż, otwierać sprzedaż.
Mhm.
który jest. Bo jeżeli po prostu poświęcamy czas na to, żeby przygotowywać umowę, analizować wymagania, odpisywać na to klientowi i nie mamy gdzieś wsparcia do tego, żeby to robić, to tak naprawdę to my jesteśmy na pół etatu takim sprzedawcą i tak jak pokazują badania HubSpota, że czterdzieści jeden procent nawet czynności administracyjnych wykonywanych sprzedawcą, przez sprzedawców i ci sprzedawcy raportują, że oni mogliby więcej zarabiać dla firmy, gdyby tego nie wykonywali. I ci sprzedawcy raportują, że mogliby mieć większe premie, dzięki temu może zostawali bardziej, może zarabiali, tak?
Tak. Szybciej odpowiedzieć tak na zapytanie, tak.
No bo, bo to wpływa na wynagrodzenie ta administracja. Ja już nie mówię o zadowoleniu z pracy, jeżeli chodzi o, o te elementy. Więc jeżeli patrzymy na cały cykl, od analiza, research, przygotowanie bazy, analiza wymagań, potem od klientów, odpisywanie, przygotowanie oferty, przygotowanie umowy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wystawienie faktury, wystawienie faktury, tego nie powiedzieliśmy.
Negocjowanie umowy, czy ta, a jeszcze wystawienie.
Wystawienie faktury, a następnie pingowanie tego, że ta faktura jest zapłacona albo niezapłacona, tak? I jeszcze zapomnieliśmy o roli windykatora, o którym mówiłeś, że jest jeszcze windykacja, czyli pil-, e, dzwonienie przez sprzedawców, że faktury nie zostały opłacone w tym momencie.
Mhm. Mhm.
A jak jest realizacja projektu czy zadania, to przyjmowanie zapytań w zakresie obsługi już od klienta.
Tak.
I wtedy co my widzimy, że dlaczego jest super jednostka organizacyjna bardzo często w formie jednej osoby w takiej organizacji.
Tak, tak, tak. I to jest właśnie to zadanie, mnóstwo zadań, które jest wykonywane. Utarło się, że to jest normalne, utarło się, że to jest naturalne, utarło się, że tak ma być. I ktoś mówi, ja nie będę powiększał działu sprzedaży, typu nie zatrudnię kogoś do administracji, ale de facto właśnie za chwilę zatrudnia kogoś, kto w księgowości wprowadza faktury. Załóżmy, oczywiście to jest ważna funkcja, ja nie, nie chcę o tym mówić, że ujmować nikomu w, w pracy, tylko że znowu takie rzeczy można dobrymi, dobrym oprogramowaniem z- zrobić, a tutaj nawet można wziąć zewnętrzną firmę, która może na przykład czyścić bazy, sprawdzać te bazy, nawet jeżeli one są wewnętrzne. Po podpisaniu oczywiście odpowiednich dokumentów typu lojalki i, i, i tak dalej, RODO i inne rzeczy, można wynająć kogoś, kto przygotuje nam bazę, kto sprawdzi tą bazę, kto ją właśnie uzdrowi albo tak naprawdę pokaże nam, czy my w ogóle mamy bazę.
Hmm?
Bo zdarzyło mi się rozmawiać z klientami, którzy mówią, no jakby to tam mieliśmy trzy tysiące rekordów w bazie, po czym jak zrobiliśmy dobre, takie porządne sprawdzenie, to się okazało, że no nie trzy, nie dwa i nie tysiąc, <laughs> tylko mieliśmy kilkaset tych rekordów, bo reszta to jednak nam się wydawało z P K D, że oni to robią, ale de facto już dawno nie robią, albo to jednak jest nie ten obszar.
Hmm?
No, bywa różnie. A i teraz wyobraźmy sobie handlowca, któremu mówimy, weź przeczyść bazę.
Co? Co mam zrobić? A na koniec jak przyjdziesz z prowizją połowę mniejszą, to ja mam powiedzieć, dopłać mi prowizję, bo ja robiłem research bazy? Czy tam czyszczenie? No nie. No właśnie. Ja chcę sprzedawać, a nie czyścić bazę. No ale znowu, łatwo to powiedzieć, łatwo um, przekazać i trochę ja jestem, może teraz będę taki kurczę mało delikatny, ale powiem to w sposób delikatny. Potem też trochę poznać, czy handlowiec jest handlowcem, czy jednak ma ciągoty do administracji. Bo są handlowcy, którym jak powiemy napisz posta, to potrafią trzy dni pisać posta, bo oni się w to wkręcają, oni się doktoryzują, oni się tym podniecają i oni mają jak gdyby wielką radochę z tego, że oni piszą tego posta, nie zastanawiają się nad tym w ogóle, ile czasu stracili pisząc tego posta. Powinni powiedzieć, dobra, jeżeli ja napiszę takiego posta, którego można napisać w pół godziny, jak on będzie kiepski, trudno. Albo nie piszę, albo poświęcę na to pół godziny, więcej nie mam. Ja jestem od sprzedawania, mi zależy na prowizji, ja chcę zarabiać kasę. I właśnie trochę po tym poznać, jak dajemy handlowcowi administracyjne rzeczy i on je trochę z ulgą i radością przyjmuje, to znaczy, że powinniśmy się zastanowić nad tym, czy ta osoba jest tym, tym handlowcem prawdziwym, albo zastanowić się nad tym, czy my wiemy, co robimy. Czy my wiemy, jak zarządzać działem sprzedaży, czy my to po prostu robimy z nadania, z przypadku albo intuicyjnie. I stąd bardzo ważna, myślę dzisiaj, ta nasza, to nasze podzielenie się z wami. Ja, ja liczę na to, że to będzie ważne, żeby wam po prostu zwrócić uwagę, żeby tak dać trochę pstryka w ucho. Jeszcze nie w nos, ale tak w ucho. Menadżer, menadżer. Co innego jest zatrudnić sprzedawcę, a co innego jest zatrudnić urzędnika. Nie ujmując urzędnikom, to są szalenie ważne osoby, ale nie rób w to jakiś sposób, że jedną osobę przesuwasz w tej i we w te, mówiąc, przecież od tego jest i za to mu płacę. Jeszcze niektórzy w dodatku, i kończę już ten, um, moją część, ale niektórzy jeszcze mówią, menedżerowie czy właściciele firmy, on będzie teraz robił czyszczenie bazy, bo on mi za mało prowizji przynosi. Więc on teraz za karę będzie czyścił bazę, bo ja mu płacę tą podstawę, to on musi zarobić na tą podstawę, to nie chociaż kurwa bazę wyczyści. Mówię, człowieku, to on nigdy nie zarobi na siebie, czyszcząc bazę, bo ty płacisz jak handlowcowi, a każesz wykonywać rzeczy jak asystentowi. Niech on sprzedaje. Wy, wy, wyciągaj z niego. Ja do Patrycji często mówię, Patrycja, co mogę ci zabrać, żebyś więcej sprzedawała?
Co mogę ci zabrać, żebyś miała częściej kontakt z klientem? Co cię powstrzymuje? Mam na myśli nie mentalnie oczywiście, bo nic jej nie powstrzymuje mentalnie, tylko chciałabyś, wykonujesz dzisiaj dwadzieścia telefonów, rozmów dziennie, a możesz wykonać dwadzieścia pięć? Co by, co by trzeba zrobić, żebyś wykonała dwadzieścia pięć? Żebyś spokojnie to mogła zrobić i nie mieć żadnych tyłów w niczym. Mów mi, co mam zrobić? Kogoś dodatkowo zatrudnić, kogoś wynająć, kupić aplikację jakąś. Co mam zrobić, żebyś więcej mogła dzwonić? I to jest, myślę, nasze zadanie. To, że akurat ja to robię, to nie znaczy, że to jest dlatego dobre. Tylko chodzi o to, że taka jest chyba nasza rola menadżera, żeby odejmować handlowcowi wszystko, co może mu przeszkadzać w sprzedawaniu. Dziękuję. <laughs>
Czyli popatrzmy na to od tej strony, że gdzie to są takie blokery? Wydaje mi się po prostu, żeby tak poszukać sobie, bo to pierwsze się kojarzy, że trzeba zatrudnić ludzi, nie mamy zgody na ludzi, nie mamy zgody na etaty, nie inwestujemy w ten obszar, bo może nie wystarcza rezultatów, bo może ciężej się, bo chyba się łatwiej organizacjom inwestuje po prostu w administracyjnych pracowników niż w marketing i sprzedaż, wiesz?
Bo jest szybciej złapać takie osoby na okej.
Bo, bo marketing ciężko zmierzyć, a to dokładnie koszty, a, a sprzedaż też po prostu czasami nie łapiemy co, gdzie, jak działa, bo co robi, jak wykonuje, nie mamy C R M-a, nie mamy jakichś materiałów, nie mamy analityki, żeby to porównać, jabłko do jabłka, kto jak pracuje, nie mamy narzędzi do automatyzacji po prostu i tak stoimy w miejscu, nie? Bo to, bo to jest naprawdę, że czasami jest taka trochę może niemoc, albo właśnie patrzymy na to, że mi nie dadzą etatów, bo to są koszty. Natomiast można małymi krokami coś porobić, na przykład, tak jak powiedział Karol, zlecić gdzieś na zewnątrz pewne rzeczy robienie. Teraz ja wiem, że tu są potrzebne systemy, żeby coś zlecać na zewnątrz, żeby to kontrolowało, że zlecam, przyjmuję z powrotem, daję znać, że wykonane, bo tak to po prostu pójdzie nam tyle samo, zaraz czasu ktoś powie na to, że ja to przygotowuję, żeby zlecić i to zabrać.
Mhm. Tak, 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 tak. <laughs> Tak.
A że nacisnąłem jeden guzik i to mi się robi. Ja to zauważyłem u nas, bo patrzmy sobie, Karol, że my mamy naprawdę zespół sprzedażowy w chwili obecnej złożony z trzech osób i ileś osób pracuje na nas na zewnątrz i to nie są pełne etaty, które gdzieś są wykupione, tylko są do pewnych rzeczy osoby zatrudnione. One są podłączone pod HubSpot i dostają zadania od nas do wykonywania. Na przykład kwalifikację leadów, research klienta, zbudowanie bazy kontaktów, tego typu rzeczy.
Oczyszczenie bazy.
Tak, to są rzeczy, które zlecamy i to sprzedawca zaznacza sobie w C R M-ie, przygotuj mi bazę i leci sobie zadanie, wraca gotowe informacje.
Tak, tak.
I dlatego na przykład też zainwestowaliśmy w rozwiązania, które są na poziomie bardzo wysokim kosztów, jeżeli chodzi o HubSpota, czyli powiedzmy najwyższe ich licencje, po to, że Wierzymy bardzo mocno w, w automatyzację i efektywność pracy. Tak? Wierzymy mocno w to, że mamy, że ludzie w sprzedaży chcą być sprzedawcami przede wszystkim. Patrzmy też na konkurencyjność na rynku pracy, działaniach różnych i gdzie to jest. Karol tu zwrócił uwagę, że też zwracam uwagę, że jeżeli ktoś lubi być administratorem w pracy, to może pracuje w dziale administracji, ale nie w dziale sprzedaży w, w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
Więc poszukałbym na początek, bo wiemy, że zdajemy sobie, że będą ograniczenia typu nie ma ludzi więcej, zatrudniamy, może w obecnych czasach nawet się więcej zwalnia niż zatrudnia w tym momencie, a może nawet będzie sytuacja, że trzeba ten zespół przebudować i faktycznie zwolnić i zatrudnić nowych, bo na przykład chcemy podzielić rolę inaczej, B D R, sprzedaż, a nasi ludzie nie potrafią tego robić, bo nie umieją się tak podzielić, nigdy nie pracowali.
Mhm. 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 Mhm.
Może być wyzwanie, że będzie nowy zespół potrzebny.
Mhm.
Natomiast wydaje się tak, że nasz kolejny właśnie podcast, który chcemy poświęcić Wam na to, żeby trochę porozmawiać, jakie są możliwości w ogóle wychodzenia z takich elementów.
Wiem, tak.
Bo oczywiście nie od razu Kraków zbudowano, to my nie powiemy tutaj, hej, weźcie sobie teraz, zatrudnijcie dwie osoby do pomocy i zróbmy, no i już widzimy te wszystkie firmy, które mają takie możliwości.
Mhm.
E, słuchajcie. Dlatego pierwsza rzecz jest świadomość. Świadomość jest taka, żeby zrozumieć to, że robimy tak, jesteśmy tak zorganizowani, że mamy administracji bardzo dużo i wiemy, że nie, nie wiemy do końca, jak to zmienić na początek, ale musimy sobie uświadomić po prostu, że naszą rolą jako menadżerów w zarządzaniu zespołami sprzedażowymi jest to, żeby robić to profesjonalne zespoły zarządzania sprzedażą.
Mhm. Tak. Albo się profesjonalizujące, bo to jeszcze nie musimy.
Tak? Tak, profesjonalizujące. Z ludźmi, którzy chcą być profesjonalnymi sprzedawcami i w procesach, które są profesjonalnie zorganizowane, że każdy swoją rolę wykonuje w organizacji.
Tak.
Administracja i inne zespoły przygotowują umowy, oferty, są pomocnicy, którzy mogą pomóc w tych procesach, a wtedy my możemy wymagać więcej, prawda, od danego stanowiska pracy sprzedawcy.
Mhm. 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 Tak.
Możemy jasno powiedzieć, dlaczego jest X czynności wykonywanych, a nie Y. Nikt nie może nam powiedzieć, bo musiałem ofertę pisać i klient miał dwadzieścia zastrzeżeń do tej oferty, musiałem mu odpisywać, wyjaśniać punkty, pół dnia porobić różne elementy, które mamy. Teoretycznie takiej pracy nie...
Później jeszcze link się nie chciał wygenerować i jeszcze musiałem iść do informatyka, żeby mi oczyścił komputer. Żeby bla, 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 bla.
No tak, i pójdziesz na te szkolenia, pójdziesz na tą akademię, posłuchasz, jak sprzedawać i wracasz do miejsca, gdzie po prostu musisz robić e, umowę. Nie?
Ja.
Co za zmarnowanie potencjału.
Mhm.
Jeżeli jeszcze nawet ci ludzie chodzą nam, że sami chcą te szkolenia chodzić. Jakie to jest zmarnowanie potencjału.
Mhm. Mhm.
E, tak, w, w tym momencie. Bardzo duże.
Dlatego dzisiaj chcieliśmy zrobić zajawkę Wam właśnie tego, że gdzie jest ten super, super jednostka organizacyjna, która ma w sobie pięć sześć działów od księgowości po prawników, windykację, marketing i wszystko w jednym, często w jednej nawet osobie w tym wszystkim.
Po windykację.
A już w kolejnym podcaście z Karolem porozmawiamy sobie trochę na temat tego, jak takie czterdzieści jeden procent ograniczyć, żeby to spadało.
Tak.
Nie, nie wyeliminujemy takich rzeczy do zera, ale mając świadomość, możemy się zająć pewnymi elementami. Więc w kolejnych naszych podcastach trochę porozmawiamy na temat tego, co z tą administracją robić i jak to działa.
Zgadza się. Mhm.
I tak mi się wydaje, że ten tytuł tego naszego podcastu, czy w ogóle ten temat, to wyszedł nam właśnie z tego, że jak tak zaczęliśmy rozmawiać o tych B D R-ach, o tych researchach, które robimy, o tych wszystkich innych rzeczach, które gdzieś są robione, czatach G P T ostatnio, które się pojawiają, to te elementy łączą się jak pojedyncze kropki w pewien, pewien koncept, tak?
Tak.
Że jeżeli chcemy w sprzedaży się rozwijać, to musimy to sobie dobrze poukładać, nie? Jeżeli chodzi o...
I tu my chętnie w tym pomożemy. W następnym odcinku, jak to ewentualnie poukładać.
Tak. No właśnie, dlatego zapraszam Was na kolejny odcinek, a tymczasem dziękujemy Wam za dzisiejszy nasz podcast i do usłyszenia.
Dzięki.
Życzymy przemyśleń w zakresie tego, jak to organizować i kto tam będzie nam stawał okoniem, żeby coś zrobić.
Do usłyszenia.
Hmm? Nie?
Tak, tak. I kto, kto jest u ciebie sprzedawcą, a kto urzędnikiem?
Tak. I czy mamy budżety, czy nie zatrudnienie. Zobaczymy.
Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnym naszym podcaście.
Cześć, cześć.